Cześć, z tej strony Melia i witam na moim kanale. I dzisiaj pokażę, jak mieć chomika. I to będzie pierwszy mój odcinek. A więc Okruszek, wychodź. Okruszek. On niestety nie chce wyjść, ale opowiem wam o jedzeniu chomika. To jest ta pałka. O, tutaj, o, tutaj. O, to jest pałka z jedzeniem. To akurat mu kupiłam kokos i banan. Można kupić w sklepie zoologicznym i można też kupić ziarenka. Mój chomik lubi na przykład bardzo warzywne. Nie wiem jak może jak będziecie mieć swojego chomika, to będziecie próbować, jakie ma ulubiony smak. Bo na przykład mój właśnie ma warzywny. Ale właśnie, tak jakby to powiedzieć. Mój chomik właśnie lubi warzywne i takie różne. Ja robię mu odmiany, żeby nie miał tego samego i żeby mu się to nie znudziło. I o, tak jak pewnie zauważyliście, czemu on nie ma tu kuli w środku? Dlatego, że on ma tu. I on się kręci. Zaraz wam pokażę. Czekajcie. O. Bierzemy kulę. O. Tu trzeba, o. O. I tu jest taka kula. O. Tu jest, o, właśnie na dwa palce. I tu się odkręca. I on sobie tam biega. Tylko że on chyba dzisiaj nie chce. <laughs> I jeszcze, o piciu. On, to zależy, na przykład właśnie wodę. To jak macie taką buteleczkę, to nie wlewajcie całej, bo może się wam wylać i chomik nie będzie miał co pić. A więc dawajcie im 100 ml, jakoś tak. Bo jak ja mu nalewam 120, to zależy ile ma buteleczka, to właściwie wiecie, on do końca jej nie wypije, bo no. Ale taka buteleczka wystarcza na jakieś, jakby to powiedzieć, na takie 2 tygodnie dobre i pół chyba. Nie jestem pewna, ale no. I jeszcze jedno, jak chcecie, że właśnie jest taka mała klateczka i jest wszystko prawie zaogrodzone, ale jest tylko właśnie jeden taki domek u góry, no to jeżeli, no to zależy, gdzie chomik będzie miał swoje miejsce. Na przykład mój miał o tu, tam, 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 koło rury. Rury. <laughs> No. I A właśnie ja chciałam mu to zmienić, a więc ma domek. O, taki malutki domek, jest przestrzeń jeszcze tam, a więc on sobie tam zasypia. Chomiki się przyzwyczają, jak kupicie im takie domki już. I będziecie je cały czas mieć. To on będzie biegał po całej klatce i zobaczy, co się właśnie zmieniło i będzie wchodził do tego domku i wychodził. No, a więc będzie to tak. I jeszcze, o, zobaczcie, tu mamy taką dziurkę, o, że może sobie wyjść i wyjść. A jeżeli się pytacie, kiedy sprzątać, to raz chyba na co tydzień. No, a więc ja myślę, że kończymy. Ja się nazywam Melia i pa!